W życiu muzyków nie ma nic gorszego niż moment, w którym fani się od nich odwracają. Bywają jednak jeszcze gorsze rozszerzenia tego scenariusza. Wychodzisz na scenę po długich przygotowaniach, a w twoją stronę lecą różne przedmioty, na przykład butelki z moczem, a do tego zamiast braw słyszysz buczenie i gwizdy. To nie ściema, to prawdziwe historie, które przytrafiły się najbardziej znanym muzykom na świecie. Poznajcie kilka z nich. Portugalia podziękowała Nickelbackowi. Jak już ostatnio opowiadałem, w całym świecie muzyki rockowej nie ma chyba bardziej znienawidzonej kapeli niż Nickelback. Hejtowanie ich stało się memem, zanim jeszcze powstało takie pojęcie. Słowne wyśmiewanie się ze stylistyki grupy to jedno, ale problem staje się znacznie poważniejszy, gdy do głosu dochodzą czyny. Wystarczy przypomnieć festiwal muzyczny Ilha do Ermal w Portugalii w roku dwa tysiące drugim, podczas którego sprawy wymknęły się spod kontroli organizatorów oraz ochrony. Frontman Chad Kroeger chwycił za mikrofon i zapytał: chcecie posłuchać rock'n'rolla czy iść do domu? Odpowiedź tłumu była jednoznaczna. Zgromadzone na koncercie osoby zaczęły rzucać kamieniami i butelkami w kierunku zespołu podczas ich występu. Tego dnia wygrała przemoc, a fani podziękowali kapeli w bardzo wymowny sposób. Nic dziwnego, że muzycy Nickelback zagrali tylko dwa kawałki i zwinęli się ze sceny z uniesionym środkowym palcem. Po latach zespół zasugerował w The Big Riz Podcast, że po prostu nie pasowali do ciężkiego składu festiwalu. Ich soft-rockowe granie faktycznie mogło być memiczne obok takich potęg jak Slipknot, Dimmu Borgir czy Moonspell. To tak jak bokser wagi koguciej przeciw mistrzowi wagi ciężkiej. Złoty prysznic dla Justina Timberlake'a. W dwa tysiące trzecim roku Justin Timberlake dopiero co zerwał z basebandem N Sync i zaczął odnosić jeszcze większe sukcesy w karierze solowej. Zaproszenie na gwiazdorski koncert charytatywny w Toronto, gdzie miał wyjść na scenę z zespołem The Rolling Stones, miało być ukoronowaniem jego działalności artystycznej. Fani rock'n'rolla mieli jednak na ten temat inne zdanie. Timberlake próbował przeciągnąć tłum na swoją stronę, żartując, że wpadł na scenę tylko na chwilę. Uczestnicy koncertu nie byli chyba jednak w nastroju, bo zaczęli rzucać w stronę piosenkarza butelkami. Tu pojawił się najgorszy szczegół całego zajścia. Niektóre butelki wypełnione były sikami. Po wielu latach w programie The Graham Norton Show Justin wspominał, że jego kariera nie zawsze była usłana różami. Nie na takim złocie zależy muzykom, to prawda. Prince wybuczany przez dziewięćdziesiąt cztery tysiące ludzi.
Znowu na tapet bierzemy Stonesów, lecz tym razem cofamy się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Wówczas legendarni rock'n'rollowcy z U K zaprosili do wspólnego koncertowania mało znanego wówczas Prince'a. Miał występować w roli supportu podczas trasy Micka Jaggera i spółki po Stanach. Grając w L A Memorial Coliseum, Prince pojawił się na scenie w potarganych fatałaszkach i na wysokich obcasach, co kompletnie zszokowało i nie przypadło do gustu fanom Stonesów. To, co wydarzyło się później, to już klasyka gatunku. W kierunku Prince'a poleciało jedzenie i butelki, a ktoś nawet rzucił grejpfruta, który rozstroił gitarę. Jedna z największych, jak się miało wkrótce okazać, gwiazd lat osiemdziesiątych opuszczała scenę po zaledwie czterech kawałkach. Muzyk zalał się łzami i wrócił do domu. Próbował jeszcze swoich sił na wspólnej trasie ze Stonesami, lecz z podobnym skutkiem. Cóż, świat nie był chyba jeszcze gotowy na artystę, którego kariera miała eksplodować za trzy lata po wydaniu albumu Purple Rain. Fani Creed pozwali zespół. Po koncercie w Illinois w dwa tysiące drugim roku fani byli tak rozczarowani występem Creed, że czterech z nich pozwało zespół. Według doniesień frontman Scott Stapp był albo chory, albo pod wpływem alkoholu. Zapominał tekstów i leżał na scenie, co wyjątkowo nie spodobało się publiczności zgromadzonej w sali koncertowej. Zawiedzeni kiepską formą muzyków, fani Creed domagali się zwrotu pieniędzy, a nawet zaproponowali pozew zbiorowy. Ostatecznie jednak sędzia oddalił tę sprawę. Wciąż jest to jedno z nielicznych przypadków, gdy fani dosłownie podjęli kroki prawne za nieudany wieczór spędzony ze swoim ulubionym zespołem. A mogli przecież ograniczyć się do rzucania butelkami bez sensu, prawda? Mötley Crüe i chór buczących ludzi. W dwa tysiące czternastym roku legendarny zespół hard rockowy z lat osiemdziesiątych Mötley Crüe ogłosił swoją ostatnią trasę koncertową. Spoiler alert, nie była to ich ostatnia trasa. Wszystko posypało się jednak bardzo szybko, bo już podczas występu inauguracyjnego Tommy Lee połamał pałkę perkusyjną, gitara Micka Marsa miała problemy, a w połowie koncertu, ni stąd, ni sowąd, salę koncertową rozświetliły wszystkie lampy. Coś, co jest kompletnie nie na miejscu podczas koncertu rockowego na żywo. Problemy techniczne były swoistą zapowiedzią kolejnych lat koncertowania podstarzałych gwiazd glam metalu. Zespół wielokrotnie przerywał koncert i zaczynał od nowa, a publiczność nie dość, że była zdezorientowana, to jeszcze zaczęła się wkurzać. Fani wybuczeli zespół i zdecydowanie nie było to wymarzone, triumfalne pożegnanie, na które liczyła ekipa Mötley Crüe. Może to właśnie dlatego do dziś nie mogą się pożegnać z fanami. A przecież jak mawia klasyk, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.
fifty Cent kontra Festival Reading.
Club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz.
W dwa tysiące czwartym roku fifty Cent wystąpił między zespołami Placebo i Green Day podczas Reading Festival. No nie jest to najbardziej przyjazne terytorium dla rapera. Fani preferujący muzykę rockową zebrali śmieci jeszcze przed wejściem rapera na scenę, wyraźnie planując zasadzkę. Gdy fifty i G-Unit pojawili się na scenie, spadła na nich burza butelek, kubków i krzesełek kempingowych. Artyści nie pozostali im dłużni. Przez jakiś czas walczyli z tłumem, rzucając w kierunku rozgoryczonych fanów butelkami z wodą, ale ostatecznie poddali się, gdy sytuacja stała się zbyt napięta. Gra w dwa ognie w nowoczesnym wydaniu? Nie róbcie tego w domu. Wybuczani i pozwani, czyli Limp Bizkit w Chicago.
It's just one of those days where you don't wanna.
Zespół Limp Bizkit można albo kochać, albo nienawidzić. Nie ma półśrodków. Kontrowersyjni muzycy u szczytu swojej popularności lubili igrać nie tylko z innymi artystami, ale także ze swoimi fanami. Do najdziwniejszej sytuacji doszło w dwa tysiące trzecim roku w Chicago, gdy Fred Durst i spółka grali na jednej scenie z Metallicą oraz Linkin Parkiem. Limp Bizkit spotkał się z wrogością tłumu już w momencie, gdy na scenie padła nazwa ich zespołu. Gdy tylko weszli na scenę, fani obrzucili ich śmieciami. Fred Durst, największy prowokator kapeli, szydził z tłumu. Wasze drużyny baseballowe są do bani. Grupa zagrała tylko sześć piosenek, zanim zdecydowała się opuścić scenę. Później ponad stu siedemdziesięciu fanów złożyło pozew w sądzie, domagając się częściowego zwrotu pieniędzy za skrócony set. Sprawa zakończyła się fiaskiem, ale była bardzo medialna w całych Stanach Zjednoczonych, co tylko dolało oliwy do ognia, negatywnie wpływając na reputację kapeli. Limp Bizkit nic sobie z tego nie robili, taka już natura tej kapeli. Wpadka Kanye Westa na Bonnaroo.
Cause I can't wait much longer. I know I got to be right now. Cause I
W dwa tysiące ósmym roku Kanye West wyszedł na scenę podczas festiwalu Bonnaroo z prawie dwugodzinnym opóźnieniem, częściowo dzięki skomplikowanym wymaganiom scenicznym. Tłum dostatecznie już zirytowany czekał prawie do wschodu słońca, aż w końcu raper uraczył ich swoją obecnością. Kanye West zagrał swój koncert. Nie obyło się jednak bez przykrych dla niego konsekwencji. Tak, już wtedy Ye kojarzony był z kontrowersjami, które dziś osiągają swoje apogeum. Wściekli fani namalowali sprayem wielki napis Kanye Sucks na terenie festiwalu. Organizatorzy wydali później oficjalne przeprosiny, które West miał chyba w wielkim poważaniu, bo nie ustosunkował się do całej akcji. Dzisiaj jego takie spóźnienia możemy już tylko skwitować, że jest to klasyka. U dwa i wielka sztuczna cytryna.
With or without you.
Na koniec historia, jaka przytrafiła się zespołowi U dwa podczas koncertu w Niemczech w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kapela miała w planach wkroczyć na scenę przez wielką sztuczną cytrynę, nawiązując do ich piosenki Lemon z albumu Zooropa. Niestety drzwi tego dziwnego rekwizytu za nic nie chciały się otworzyć. Muzycy utknęli, a zamiast spektakularnego wejścia spotkali się z rozgoryczeniem ze strony zgromadzonych fanów. A miało być tak pięknie. Choć zgromadzony tłum nie wybuczał ani nie wygwizdał U dwa, to jednak niesmak pozostał. Przy okazji wszyscy artyści dostali nauczkę na przyszłość. Utknięcie w wielkiej cytrynie? Życie pisze najlepsze memy. Pamiętajcie o nazwie swojego ulubionego artysty lub zespołu. Może kolejny odcinek będzie właśnie o nich. Trzymajcie się, dobrego tygodnia. Na razie. Elo.